Duchu Chrystusowy, Ty możesz otworzyć głuche uszy nasze na głos Ewangelii. Wzywamy więc Ciebie, byś tchnął i rozpalał i odnawiał oblicze ziemi, tej ziemi.
Przez posługę modlitwy ogarnąć pragniemy dziś ojczyznę naszą i świata narody. Twe światło im niosąc, ratując ich życie, by człowiek w człowieku odnalazł znów brata.
Idźmy i głośmy, niosąc światu nadzieję, mocni wiarą składajmy świadectwo, skarbem wiary z innymi się dzieląc. Nieśmy wolność mu, trwajmy mocni w wierze, trwajmy mocni w nadziei, trwajmy mocni w miłości, bo Bóg miłością jest.
Aśka, nic, czekamy na dostawę. 45 minut zegar.
Super, nie?
Pyszne. Miodzio.
Bardzo dobre. Tylko gorące.
Pozdrawiam moją mamę Genowefę Wolne z rodu Szatanik, która mnie nauczyła gotować. Dzięki, mamo. Mua!
A tam jest kotek.
Otwórzcie drzwi Chrystusowi, On puka do waszych serc. Wołał do świata papież, syn z rodu polskiego. Dziś naszym zadaniem jest przekazać dalej nadzieję Europie, a światu Chrystusa.
Aby Ewangelia rodziła owoce i leczyła dziś chore serca narodów. Więc nieśmy to słowo, bo moc nim ukryta może świat ten nawrócić, a Chrystus Redemptorem. Idźmy i głośmy, niosąc światu nadzieję, mocni wiarą składajmy świadectwo, skarbem wiary z innymi się dzieląc. Nieśmy wolność tu. Trwajmy mocni w wierze, trwajmy mocni w nadziei, trwajmy mocni w miłości, bo Bóg miłością jest. Trwajmy mocni w wierze, trwajmy mocni w nadziei, trwajmy mocni w miłości, bo Bóg miłością jest.